Witam serdecznie, zapraszam na oglądanie relacji z mojego turnieju. Jak widzimy, jest komplet graczy, bo 12 osób, więc jest sporo. Ja tutaj sobie przejdę i dużo jest. Stoły są fajne, zastawione, jak widać, więc to taki wstępniaczek. Później będą zdjęcia, wywiady, jakieś tam z gier, reporty, fragmenty, więc zapraszam Was serdecznie. Tutaj jeszcze na szybko podgląd wszystkich stołów i
Plus 1 do armor penetration i minus 1 armor.
właśnie. Zapraszam serdecznie do oglądania.
Ustaliłem schemat.
Czyli co, motorki będą waliły w tego Riptide'a? Strzelaj!
Dwa trafienia. Siła 9, toughness,
Dwie melty.
9.
czyli czwórki. Dwa save z AP minus 2.
4 plus plus. 1 wchodzi.
Jeden zrobiony, 3 damage'u.
Czyli 6 dostał łącznie.
Riptide obrywa. Salvo Launchers! Czyli ten Skorpekh Destroyer Lord będzie strzelał po tamtych termosach.
Boże, ile te termosy mają toughnessu?
5 pewnie. I ze 3 rundy.
5. Dobra, strzelę w te dwa strzały w termosów.
Strzelaj.
I...
Dwie jedynki.
Snake Eye.
Dobry strzał.
Dobra, sprawdzają się te.
Blast Pistol nie ma zasięgu, więc tylko 4 Wire Blastery.
Kerże strzelają po siostrach tamtych i zobaczymy, jaki będzie wynik. Heavy blastery.
I na 4+.
Wow. To ciekawe.
No. No. Nie ma pain tokena.
Nie oszczędzałem.
Też to
Siła 3.
Na czwórkę.
O!
Jest AP minus... Poczekaj.
3 chyba.
AP minus 3.
No to jedna zginęła.
Uhuhu!
D3 damage.
Jedna zginęła.
Zginęła siostra. Ataki. Pewnie Hyperfight.
Odpalam tego zioma.
Devastating Wounds na oddziale.
Devastating Wounds. To daję mu Devastating i mają i Devastating, i Lethal Wounds.
I to jest nic, okej.
Tak, Plasma Side poszedł.
Dobra, to zacznę od Skorpekh Lorda. 4 ataki na 2+. I to jest Lethal. Teraz mam Strengtha 10. Twoje ma chyba też 10, nie? Czy miało więcej toughnessu? 10, tak? Mhm. Czyli na czwórkę. Wszedł jeszcze jeden, czyli 2 weszły. I to jest AP minus 3.
Na Invulnerable Save 4.
Dobra.
2, tak?
2, tak, no. Okej.
Jo!
No.
Senior Skorpek!
No nic nie zrobił. Dobra, teraz oni.
Teraz Destroyerzy.
Destroyerzy. Jak ich znajdę.
Czyli gdzie jest Shadowfield tutaj? Nie. Tak.
Tak, na jednym łudzie stoi.
Shadowfield Archona na jednym woundzie. Okej.
Dawaj. Dawaj. Żebym ja tak tymi kośćmi rzucał.
2 plus int.
Jest!
Nie żyje. No jest zginął raczej.
Nareszcie.
3 jedynki.
No. Czyli co? Ten oddział będzie strzelał po Trajanie?
Po Trajanie. On ma -1 do damage'a. Teraz.
Uuu, może być problem.
A tu kolega przepala, więc może sam się sprzątnąć.
Przepalamy plazmę.
No oczywiście, że przepalamy.
Ile on ma życia ten komander? 6? 7?
7.
7.
No to nie, nie zabiję się. Trzy razy.
Chyba że spokojnie, ja mam szczęście 4 jedynki rzuci, to nie jest trudno.
Przepalamy plazmę.
O, przepalamy oczywiście. Na 3, na 4, na 4, tak. I 2 sustain. I na 3, bo przepaliłem.
Na 4 chyba.
8 sił.
A, dobra, to na 4.
4.
4 save'y.
Minus 2.
A na Inwie. A teoretycznie on jest w coverze?
Nie wiem, właśnie jesteśmy teraz razem.
Nie, nie jesteście. Jak razem to chyba nie.
Jeśli to jest ruina, to nie.
Nie.
Cover czy nie?
Nie, bo jesteście w tej samej ruinie.
Dobra. A, no tak. Czyli 2 zrobione.
4 rany.
4 rany, czyli minus...
Jeszcze 3.
Nie,
A, po dwie rany, czyli 2 dostał. Jeszcze 5 mu zostało.
To nie ma Feel No Paina?
To Feel No Pain na 5 plus ma.
Jeszcze dwie kości.
Czyli 1, nie, 4 do...
4 dostał.
Czyli 2, 2 damage dostał.
2 damage. I teraz komander na 3. 1. Tu dodatkowy, czyli full.
Uch.
Regenerują się portki zaczęły palić.
I na 3. To nie wlazło, te dwa nie wlazły.
Czyli one zadają po 3 damage'a, A ty zmieniłeś na 2.
Po 2 damage'a. Nie, jeden albo dwa zadają damage'a.
Ale on ma minus 1 damage'a.
Minus 1 damage'a.
No mówiłem, że ty masz dwa, nie wiem, dlaczego rzucałeś.
To...
Nie, po 2 damage'a zadaję, minus 1, czyli dwoma kośćmi rzucałeś.
A rzuciłem 4, a to...
Czyli on dostał jedną, o tak.
Okej. To ile 10 save.
10. 10 teraz.
8, 10. I teraz pytanie, przeżyje czy nie przeżyje?
Przeżyje, bez przesady.
10,
Musiał nic by nie mogło wejść.
Czwórki.
Przeżył.
4, 4, no jeszcze nie wiadomo, to jest...
Nie, no przeżył. Jeżeli jest minus 1 do damage'a, to nie ma co, wiesz. Czy ja...
Czyli dostaje 2 damage, czyli w sumie 3.
A teraz czy wybuchnę?
Ale to oddzielnie chyba powinieneś za nich, czy nie?
Mogę ze wszystkich naraz.
Tak, jeden przychodzi na koniec tego.
Oczywiście, że jeden padł i ten ma 3 rany, o tak.
I ten zostaje też.
Tak. Ten dostał 3 rany, ale ma jeszcze 4.
Koniec gry, tak?
Poczekaj.
Blade Championa.
Czyli co? Ci Guardiani w motorki.
Bo mi odjąłeś. Wiesz co, nie, przepraszam. Nie od niego, tylko bo oni mają po 4 rundy. Czyli od Wardenów zacznę.
Wardenów, dobra.
Wardeni w motorki.
20 ataków.
Wow. 20 ataków Wardenów.
Spears, tak?
Tak, same Guardian Speary, no. Dobra, czyli na trójkach i szóstki wybuchają. Dużo dwójek niestety. I szóstki widzę 3. Teraz na trójkach.
Toughness 6, siła 7.
No słabo. Dobra. Czyli masz 2, 4, 6, 8, 9 kości.
AP minus 2.
Tak.
Znaczy interwencja, pytanie.
No.
Jak się rzuci na advance, to trzeba go wykonać, czy nie trzeba go wykonać?
Nie, nie musisz.
Nie musisz.
Ale liczysz, jakbyś wykonał advance, nie?
2, 4, 2, 4, łepnięte.
Chyba już. No.
Co?
Niestety, właśnie o to chodzi.
I zginęli. No niestety. Poczekaj. Ravager strzela z lans w tego Riptide'a. Co rzuci Ravager?
Trafiam cię na trójkę. Jakieś minusy trafienia? Nie. Trójki. Z przerzutem jedynek, ponieważ jesteś pełen.
Tak.
Dwa.
Dwie.
Dwa razy. Czy nie chcę wydawać CPK?
Siła?
12.
To na 3. 1.
1.
Apy.
AP3. Ale masz cover, czyli AP2.
4 plus plus i tak.
No nic. No i Ravager strzelił.
No i nie udało się.
Heavy Locust Destroyer strzela w Dread Knighta.
Na 4 plus.
4 plus, jedna kostka.
I to jest lethal.
Trafił. Lethal hit.
Okej. Jakie P?
Minus 4.
Czyli na
Nie.
Zginął. Zginął.
Czy ja tu mam Czy ja mam Deadly Demise w końcu?
Jeszcze raz jest wolny. Jeszcze raz jest wolny.
Zginął.
Chyba już masz.
Tak.
O,
Zarzucę
I Dread Knight wybuchł.
Plasmancera to zabije.
Ciekawe na ile.
Jaki to ma zasięg?
Jaki będzie damage?
Do niego. Nie może być do niego, bo inaczej byś nie kontrolował.
No zasięg 6-calowy zasięg, nie?
Chyba D3.
A ile wybuchnie?
I co to zadaje?
Gdzie jest ten Deadly Demise?
Dobra, ja sprawdzę.
D3 mortale.
D3, czyli D3.
A Mortal Wound, tak? D3.
A, no to mam.
2.
2. A to Feel No Pain?
Tak, Demise D3.
Feel No Pain też na Mortale?
Tak.
Tylko
Ale nic nie weszło. Czyli 2 damage'a, tak?
Tak, ja sobie
To on ma chyba tam o 6 życia mu zostanie.
No to nieźle.
Master poszedł. Dobra, to jedno.
Flamery termosów. 5d6.
No ładnie.
Sporo.
12, 2, 17, 18, 19.
19 ataków.
19 ataków na 4 plus. Na 3 plus.
Ile kostek jest?
19.
Na 4.
Na czwórkach.
Enemy Outpost może być problem. Overwhelming Force.
No właśnie. Zawsze kamera nas peszy.
Spokojnie.
Na czwórkę?
To weszło.
Jeszcze jedna trójka jest.
I to jest bez armor penetration? Więc na dwójki broni.
Ja ci od razu Jednego CPK, żeby mieć.
Jedna rana. To jeden termos rany dostał.
Tak, 4 do 6.
8 tafa, sorry, 8.
8. To nic mi i tak to nie zmienia. Tak. 5. Tu jeszcze jedna kostka, tu dwie. I tu jeszcze jedna kostka.
A to sobie miałem cover, a i tak by to nic nie zmieniło, miałem tylko jedną czwórkę.
Jedną kostkę dorzucę po prostu, bo brakuje mi kości.
Dobra.
No zobaczymy co.
Na 6.
Zera. Ładnie.
Tyle. I jedna. Nie. Bez AP.
Bez AP. Ile to jest kości? 6, tak?
6.
Na 3 plus. Nie, na 2 plus, bez AP.
Bez AP.
Wszystko zasejwowane.
Tak.
Jej.
A nie wchodziłeś z Deep Strike'a niczym?
Nie, jeszcze nie.
Czyli tak, las kanony z Zerasa, tak? A Bolter leci tam.
Tak. Tak, reszta leci tutaj. Zacznę od Heavy Boltera w tych.
W tych ziomków.
Tak.
Necron Warriorów.
Jeden wchodzi. 4 tofa 5?
4.
4.
Wchodzi minus 1 AP.
Czyli na piątce.
2 damage'u.
1.
Jeden ginie, tak?
Havoc Launcher, liczba strzałów. 3.
Z blastem chyba, nie?
1. Tak, czyli co? Dodatkowe.
Jeden był jeszcze.
Czyli jeden dodatkowy. Dwa wchodzą. 5 siły. 2 bez AP.
Bez AP, czyli na czwórce. To jeszcze jeden schodzi.
Bolter to jest kombi weapon. Na 4 wchodzi. Anti-Infantry 4. Nie wchodzi.
Dobra.
I main event. 4 las kanony.
Ale Przerasa, tak?
Nie mam co przerzucać. Tak.
No.
Nie mam co przerzucać, więc rzucam wszystkimi na raz.
Łohoho! Uwaga.
I na 3. Dwa wchodzą, minus 3.
Minus, czyli inf 4.
No.
I ile to jest? 1?
D6 plus 1.
To rzucaj.
7.
7.
Czyli 7 feel no painów.
Ładnie.
4, 6. Dobra. Jest 7? Jest 7. Nie widziałem, co tam jest.
Jest 7.
4.
Nic, dostał 7.
Na tych Marinesów? 7.
No, myślę, że te łycze wessą ich nosem. Sukubem to będzie...
Wiem, że na szóstkach, no to bym nie robił.
Jak ci się łycze sprawdzają?
Bardzo dobrze.
Tak?
One dobiły trochę tego. Pobiły Riptide'a. Na Custodesów się nie spisały, ale tak to bardzo fajne jest to, że one nie mogą teraz na przykład być overwatchowane przez miotacz ognia tutaj.
No przez miotacz ognia to głównie.
Nie no, jakbym wiedział, to więcej nie
No bo one to sobie minus 2 AP wykręcają, nie? Teraz.
Tak. No to zaraz się stanie.
No. Jeszcze z lancą tym bardzo pomaga.
Inkuby szarżują na dreadnoughty.
3.
Ale dobrze.
Nie, ale nie dojdziesz, nie dojdziesz.
4.
Jest 4. Tu jest 4. Panie sędzio, ile tu jest cali? Ja bym powiedział,
4, no tak, to 4 by ci starczyło chyba, nie?
Ale przerzucę.
A, To raczej
Przerzucę.
Dwie jedynki. 4.
Wystarczy.
Nie, tu chyba jest 5.
Wystarczy.
Więc ja mogłem się wycofać z Tactical Doctrine i strzelać i szarżować i to mnie uratowało. Na jednym woundzie tam leciałem nim przez dłuższą chwilę.
No, ale Ale to jak generalnie wam się podoba?
No i jemu było ciężko.
Panowie?
Jeszcze raz?
Jak wam się podoba generalnie?
Super, tak jak zawsze.
Tak jak zawsze.
Tak jak poprzednio.
Tak jak poprzednio, nie no teraz jeszcze jest, wiesz, jest warnik, jest wszystko.
Kolega mnie pobił.
No to jeszcze lepiej tak.
Panowie, jak tam pierwsze wrażenia?
Dobrze, pierwsza wygrana.
Ale było ciężko, bo był taki moment, gdzie mogło się zdarzyć tak, że na środku bym ja stracił pół armii, ale wyszło na niekorzyść orków niestety, gdzie to oni stracili pół armii.
Tak, tak. Tutaj dobry 10 top zrobił też robotę, co nie?
No, siła 9, taf 10 to... No bami jak zaatakowałeś, dużo, dużo czwórek, trójek, jakby cały atak się rozbił, gdzie turę wcześniej siła 10 sprzątnąłeś typa w ogóle bez
Bez niczego, no. Było blisko, może następnym razem.
Ale zabrakło.